Dobra, koniec wybuchów. Sprzątam sobie w kuchni i postanowiłem, że pokażę wam, jak zrobić sobie dobrego drina. Więc żeby zrobić dobrego drina, to musicie sobie wziąć jakąś szklankę, kieliszek albo kubek, ale lepiej szklankę, żeby było widać, co tam jest. Jest i szklanica. Do dobrego drina potrzebujecie dziwnych rzeczy, najlepiej jakiś o, alkohol dziwny, który nie wiadomo co to jest, z czym to się je i do czego pije. Wlewacie sobie takiego, ale pachnie, alkoholu, kieliszek chyba. Do tego zdałoby się jakieś takie dziwne dodatki są, więc dziwny dodatek, o. Możecie dać cukierka jakiegoś kwaśny niby. Do drina dodajecie takiego se cukierka. Jednego se zjem, różowy, bo męski. Jest cukierek. Do tego dolewacie jakiegoś soku. Dodajemy warzywo. Pyk. Mieszamy. Zobaczcie, czy to widać w ogóle. Mamy cukierek, warzywo. Mieszamy to. Ozdoba. Proszę bardzo. Drink gotowy. Po czym wylewamy to. Szklaneczkę myjemy, odkładamy. Wycieramy rączki. Bierzemy wódeczkę, koniecznie ciepłą, ogóreczka, zdrówko. Zagryzamy. I tyle. I pamiętajcie, żeby nosić maski. Zdrówko.